Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmiku. Dzisiaj Was zapraszam na projekt Denko lipiec-sierpień. Tak wygląda mój projekt Denko, jest trochę spore. To też nie tylko to są moje kosmetyki, które zużyłam, ale też mojego męża. Zapraszam Was do filmiku i do oglądania. Jeśli Wam się ten film spodoba, to proszę Was o łapki w górę, subskrypcję kanału, żeby być na bieżąco z każdym moim filmem i nie przegapić żadnego. Zapraszam Was do filmiku i do oglądania. Tutaj mam wszystkie rzeczy do projektu Denko, jest spore. I Wam zaraz pokażę, co tutaj zużyłam. Tutaj pierwsza rzecz, którą zużyłam, to jest szampon Palmolive, bardzo go lubię. I też kiedyś nieraz używałam ten szampon i też mi się sprawdzał. I też go pamiętam z domu rodzinnego, że moja mama kupowała. I bardzo jest dla mnie fajny. Jest duże zużycie, oczywiście później wyrzucę te, te, te rzeczy. Kolejny to jest szampon z L'Oreala i też nieraz Wam mówiłam, tylko czerwoną wersję L'Oreal z S M oczywiście. I też mi się sprawdził ten produkt, też fajnie mi, mi włosy myję. I też go bardzo lubię i też z tego trafił też do projektu Denko. Kolejny produkt, też kolejny szampon. Zaraz zobaczę, jak tutaj pachnie. Taki ładny zapach ma, tak samo i Palmolive ma ładny zapach. No, ten zapach jeszcze czuć. I, i kolejny to jest Nivea. Zaraz zobaczę, jaki zapach. Też bardzo piękny zapach ma. Też bardzo lubię z Nivea i właśnie ten, akurat właśnie z tej serii właśnie zawsze lubiłam i lubię te szampony. Tak jak i te, co Wam pokazałam. To lubię. Sprawdziło mi się i pewnie jak na, napotkam się okazję, to pewnie kupię. Kolejny to jest szampon z Schwarzkopf. Też bardzo lubię ten szampon, to widzicie Denko. Ja zobaczę. No też pięknie pachnie. I mamy taki drugi jeszcze. Zużywam. Tak właśnie wygląda. Też bardzo lubię i też kolejna to rzecz. Dobra, to będzie żel pod prysznic z Isany. I bardzo lubię żele pod prysznic z Isany. Nieraz używam i bardzo mi się one sprawdzają. Oni tak pachną, takimi olejkami, coś takiego. Tak właśnie wygląda. Kolejny to będzie żel pod prysznic mojego męża. Też bardzo on lubi, też kupuje i też mu się sprawdza. Tak właśnie wygląda. Kolejna rzecz to jest dezodorant z Isany. Też bardzo lubię i też kupuję nieraz z Isany. Tak samo i z Biedronki lubię te dezodoranty. One są tanie, uważam, że dobre. Isany właśnie motywem Paryża. Kolejna rzecz to jest Solaya i to jest taki jakby tonik, coś takiego. I też mi się sprawdził, też używałam i zobaczcie, projekt Denko. Kolejna rzecz to jest do oczu zmywania. Też bardzo mi się sprawdzi i też bardzo go lubię, ten produkt. Kolejny to jest do zmywania twarzy z Nivei. Też bardzo lubię i to teraz moja któraś butelka, bo też bardzo lubię. Oczywiście różne kupuję i to z Garniera i tego. I też ostatnio mam z Lidla. Ale ten bardziej właśnie, ten i z Garniera najbardziej właśnie mi nie uczula i jest dla mnie ok. Kolejny produkt, który wyciągam, to jest, pewnie znacie, bo to jest moja któraś butelka, to jest myjka do ciała właśnie z Biedronki i zauważyłam, że w Biedronce wycofują ten zapach. Że jest ciężko teraz dostać, w ogóle inne zapachy teraz są. Nie wiem, czy to są takie limitowane, czy jeszcze wrócą, nie wiem, ale wiem, że ten zapach mgiełka jest dla mnie po prostu super, mi się sprawdza i w ogóle wiecie co, ładnie pachnie. To jest peonia, sumowska i piwonia. Tak? Piwonia, tak, piwonia. Pięknie pachnie. No jak po prostu taki, to jest taki fajny zapach. I powiem Wam, że nie wiem właśnie, czy wycofują, czy nie. Mam nadzieję, że nie, bo to jest najlepszy zapach, jeśli chodzi o mgiełkę. Kolejna rzecz to jest dezodorant z Fa, też go bardzo lubię. I też ładnie pachnią. Już tam będę odkręcać. Więc też sprawdzam się, też go bardzo lubię. I też ma piękny zapach. Kolejne to będą perfumy. I te podawała moja siostra właśnie, nie pamiętam gdzie, gdzie go kupiła. Ładnie pachnie, mam, jak będę właśnie w tym sklepie, to pewnie sobie kupię te perfumy, bo to i ładna buteleczka i też piękny zapach. Kolejne rzeczą to są perfumy i te są perfumy kupowałam chyba w takim sklepie moim. Też piękny zapach i to jest More Love. Taka właśnie flakonik i też pięknie pachnie, to też piękny zapach i też mi się podobał. Pod oczy Delia też mi właśnie się sprawdzał. Ten krem pod oczy. I ten z Balei krem do twarzy, bardzo go lubiłam. I kolejna rzecz tutaj z... będzie Nivea, też bardzo lubię te kremy Nivea, też mam drugi do wykończenia krem Nivea. I też niedługo pewnie projekt Denko się pojawi. To będzie dwa w jednym. O, jak pięknie pachnie. I też on z projektu Denka, też on się sprawdził. Był w miarę ok.
Kolejna pielęgnacja to oczywiście jest z Eveline serum i primer do twarzy. Też bardzo lubiłam ten produkt i tu mają taką pipetkę. No jeszcze ładnie nawet pachnie. Ona tak właśnie wygląda, też zużyłam do końca i też ten produkt bardzo lubię. Znaczy mam dużo teraz serum, więc go nie kupuję, ale wiem, że lubię. I kolejna rzecz to jest też pielęgnacyjna, taka mała. I to było właśnie z sklepu Biedronka i z kolekcji właśnie zimowej z Belle. I to jest baza, tak, baza nawilżająca do twarzy. Spoko byłam. Od dezodorantu właśnie mi się znalazła nakrętka. Chciałabym pokazać świeczkę i ona właśnie pójdzie do, y, też do filmu właśnie D I Y, coś zrobię z tą świeczką, ale tego nie wyrzucam. I świeczkę, która była z Arin, chyba tak, z Biedronki, bardzo lubiłam. Tak właśnie wygląda. I też już nie mam, dlatego też wam pokazałam w projekcie Denko tę świeczkę. Jeszcze, jeszcze też off chciałam pokazać, czyli od komarów. Też to zużyłam. Tutaj widzicie od różu z Max and More i powiem wam tak, jeśli chodzi o te róże, to ja bardzo lubię z Max and More, czyli ze sklepu Action. I mam róż. Oczywiście niedługo będę też robiła film właśnie z makijażem z Max and More. I też jeśli chodzi o ten róż, to jest ok dla mnie, ma dobrą pigmentację i nie można nie zrobić sobie nim krzywdy. Możecie napisać w komentarzu, co sądzicie o tych kosmetykach z Max and More, czy używacie, czy lubicie. To jest pierwsza rzecz z kolorówki. Kolejna to jest rozświetlacz, widzicie też projekt Denko, z Eveline. Bardzo lubiłam ten rozświetlacz, fajnie wyglądał i to był numer jeden, jedynka. I pewnie kiedyś sobie zakupię jeszcze ten rozświetlacz, tylko na razie muszę po prostu zużyć te, co mam. Ale bardzo właśnie lubiłam ten rozświetlacz, fajnie mi się tak na policzków, czy na kości policzkowe fajnie mi się sprawdzą. Kolejny kosmetyk to jest bronzer, też mi się fajnie sprawdzał, też bardzo lubiłam ten kosmetyk, tak jak i ten kosmetyk lubiłam. Więc te kosmetyki bardzo lubiłam właśnie. I to kolejne to będzie też z Max and More, też bardzo lubiłam. Myślałam, że właśnie to był e, róż, ale to był róż, więc pomyłkę poprawiam. I to był właśnie z Max and More. I to, i to bardzo właśnie lubiłam, jeśli chodzi o róż i rozświetlacz, bo to są tanie kosmetyki i uważam, że okej. To był y, Pink Coral, jeśli chodzi sto sześćdziesiąt dwa, jeśli chodzi o róż, a rozświetlacz to był Power. Takiego. I to był numerek, nie był numerek. Ale te produkty bardzo lubiłam. Kolejny to będzie z Też puder, który też bardzo lubiłam, z Lovely. No ale jeszcze pachnie. Pięknie, taki fioletowy. Oczywiście, które z tych pudełek sobie zatrzymam, niektóre wyrzucę. Więc ten właśnie puder. I ostatnie cztery produkty, które chciałabym Wam pokazać. To jest z Catrice korektor, który bardzo lubię. Uwielbiam i to był numer dziesiątka. Bardzo właśnie uwielbiałam ten korektor. To jest mój, jeden z moich ulubionych korektorów. Pewnie nieraz mówiłam o tym korektorze i dla mnie jest świetny. Ten błyszczyk z Otu i to był numer zero pięć. I też mi się w ogóle sprawdził, też fajny ustaw u mnie wyglądał. Po prostu był przepiękny. Kolejna to będzie pomadka z L'Oreala, to czerwona i bardzo mi się fajnie sprawdziła. Fajnie wygląda na moich ustach i widzicie, już projekt Denko jest. I ostatnia rzecz to jest też pomadka z L'Oreala. I ona miała fajną taką właśnie taki listek. Chyba kan, się tak zdaje. I to był numer trzysta pięćdziesiąt siedem. Nie wiem, czy będziecie widzieli. I też bardzo tą pomadkę lubiłam. Widzicie? Też fajnie na moich ustach wyglądała. Tu już nic nie ma. Ładnie pachniała w ogóle też. Więc ta pomadka też do projektu Denko właśnie poszła. I to wszystko się będzie w tym filmiku. Mam nadzieję, że taki film się spodobał. Taki, jeśli Wam się ten filmik spodobał, to proszę o subskrypcję, o łapki w górę i o też o komentarz, jakie z tych rzeczy lubicie, które używacie. Do zobaczenia i trzymajcie się ciepło. Pa!